Witam. Robię tę recenzję, ponieważ przed zakupem replik sam chciałem znaleźć taki materiał, ale nie znalazłem dostatecznego porównania. Także zestawię ze sobą dwie repliki HK416 firmy Specna Arms, HK416 firmy Double Bell oraz palny karabinek typu M4 na platformie AR-15. Zapraszam. Wiem, że najlepiej byłoby porównać oryginalne HK416 w wersji palnej do replik. No, natomiast właśnie w tym jest cały problem. Kto ma wiedzieć, ten wie. Właśnie dlatego postanowiłem nabyć replikę z jak najlepszym odwzorowaniem pierwowzoru i w dość przystępnej cenie. A że budowa obu karabinków jest bardzo podobna, poza mechanizmem tłoka gazowego, możemy bazować na M4 jako porównaniu. Z tego też powodu, jeśli ktoś ogląda ten materiał głównie ze względu na specyfikację ASG, typu omówienie gearboxa, rozkładanie na części, testowanie strzelania, to temu nie poświęcę zbyt wiele czasu w tym materiale. Natomiast co do walorów estetycznych i wykonania, postaram się zgłębić temat możliwie szczegółowo. Tak więc zaczynajmy. Pierwsza rzecz, dość kluczowa, bo od tego wszystko się zaczyna, a mianowicie cena. Jako że YouTube podobno bardzo nie lubi poruszania tematu ceny w połączeniu z takimi oto narzędziami, podam tylko pewne proporcje. Kto będzie chciał zgłębić temat, to zapraszam do opisu. Dobra. HK od Double Bell kosztuje około 17 razy mniej niż palny odpowiednik HK416. HK od Specna Arms kosztuje około 14 razy taniej od palnej wersji HK416. Jeśli chodzi o tutaj karabinek typu M4, czyli broń palną, to jest koszt około 4 razy taniej niż HK416. Mimo że obie to jest tak naprawdę broń palna, także jak tutaj widzicie, firma HK to jest pewien luksus nie dla śmiertelników. Skoro już jesteśmy przy matematyce w pewien sposób, porównajmy FPS-y. W końcu jest to ASG, więc jakieś znaczenie to ma. Według załączonych certyfikatów obie repliki osiągają około 400 FPS-ów. Trochę na korzyść Specna Arms, gdzie tam jest 410, pewnie średnio. Natomiast to jest mniej więcej to samo. Jako ciekawostkę i porównanie M4, czy tam HK416, w wersji palnej osiąga prawie 3000 FPS-ów. Także taka różnica.
Najlepiej zacząć porównanie od pokazania modelu 3D. Jak widzicie, tutaj mamy wersję z dłuższą lufą i składaną muszką. Charakterystyczne znaki rozpoznawcze HK416 to m.in. tutaj selektor ognia, przyrządy mechaniczne celownicze, taki przeziernik znany z MP5 oraz chwyt dość zaokrąglony, tutaj też jest takie typowe dla tej konstrukcji i do tego quadrail jest ponumerowany. Jak widzicie tutaj numerki. Quadrail to jest to przednie łoże, gdzie z każdej strony jest taka szyna do mocowania różnych innych akcesoriów. W przekroju możemy też dostrzec tutaj zamek, czarny zamek z logiem HK. Dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o model 3D. Teraz pokażę Wam pewne aspekty broni palnej, trudno odwzorowywalne w replikach ASG. Dźwignia przeładowania. W M4 dźwignia wymaga pewnej siły, żeby odblokować zaczep i jeszcze większej, żeby potem pociągnąć za nią i zareglować nabój w komorze. Idąc po dźwigni do zamka, warto zwrócić uwagę, że po ostatnim strzale tak zwany bolt catch zostawia zamek w tylnym położeniu, kiedy nie ma żadnego naboju już w magazynku. Tutaj jeden nabój jest teraz w komorze, zbijak, żeby nie było, także po wyrzuceniu tutaj, jak widzicie, komora zostaje otwarta, bo zamek jest w tylnym położeniu. Żeby zrzucić teraz ten zamek, trzeba nacisnąć ten przycisk z tej strony. A raczej go uderzyć, bo to wcale nie jest tak łatwo, żeby go nacisnąć. Ok. Pytanie, czy producent repliki w ogóle pofatygował się zrobieniem jakiejkolwiek atrapy zamka, bo też często w replikach jest ten problem, że w ogóle tutaj nic nie jest zrobione tak jak w prawdziwym. I następna sprawa, czyli osłona wyrzutnika łuski. W broni palnej bardzo płynnie otwiera się podczas odciągania zamka. Jak widzicie, lekko tylko ruszę i już otwiera się ta klapka. Także tak to wygląda w palnym odpowiedniku. Kolejna rzecz, dosyłacz, czyli ten guzik tutaj. W większości replik nie jest w ogóle ruchomy, chociaż nie ma zastosowania w ASG, to jednak gdy jest ruchomy, odwzorowanie jest istotnie lepsze. I ostatnie dwie kluczowe rzeczy to spasowanie i waga. Spasowanie w prawdziwej broni na ogół jest całkiem dobre.
Waga koło tam 3-4 kg waży. W ASG zdarza się, że waga jest jakoś o 1 kg mniejsza niż w oryginalnym, przez to, że tam są jakby gorsze części, gorszy metal, mniej w zasadzie też części metalowych, więc to są te główne rzeczy, które mogą się różnić w replikach. No i w sumie to by było na tyle. Reszta z resztami elementów była tak, że jest tak dobrze odwzorowana, że często jest nie do odróżnienia. Mając powyższe na uwadze, możemy przejść do najbardziej wyczekiwanej części, czyli porównaniu obu replik. Na pierwszy rzut oka są do siebie bardzo podobne, niemal identyczne. Oba wykonane, czy tam obie są wykonane z full metalu, wszędzie tutaj jest metal, to jest pewnie cynk i aluminium, taki stop. Natomiast oczywiście jeszcze tutaj są części plastikowe, ale to tak jak w palnym oryginalne, więc tutaj jest na plus. Specna Arms dodała dość chamsko na korpusie oraz magazynku wszędzie swoje inicjały firmy, czyli tutaj SA dużymi literami, Specna Arms i tutaj na magazynku też napisane jest w dwóch miejscach. Także no to jest dość słabe. Double Bell natomiast nic nie oznaczył. Zero żadnych kalibrów, co najwyżej na selektorze ognia tutaj są te znaki, no ale tak jakby wszystko jest tutaj czyściutkie. Jedno i drugie nie odwzorowuje oryginału, ale no to możecie sobie teraz sami uznać, który jest lepszy pod tym względem. Jeśli chodzi o wagę, z pustymi magazynkami ważyłem, to tak, M4 z dodatkami wszystkimi, więc tutaj oczywiście będzie to cięższe, ale M z dodatkami to waży 3910 gramów. Oryginalny HK416, czyli ten palny pierwowzór, waży 3270 gramów. Specna Arms waży 3030 gramów, plus jeszcze bateria, oczywiście jeśli ją dołoży jako do ASG. Także tutaj już jest bardzo podobnie do oryginału. Lekko mniej waży replika od Double Bell, czyli 2910 gramów plus bateria. Także też nie jest źle, waga jest całkiem podobna. Najbardziej rzucające się w oczy różnice to jest chwyt. Zdecydowanie. Ten chwyt od Specna Arms jest przyjemniejszy w dotyku. Plastik wydaje się lepszej jakości i po prostu odwzorowuje faktycznie oryginalny chwyt. Ten w Double Bell jest wykonany z tańszego plastiku i ma kształt coś pomiędzy HK416 i M4. W obu przypadkach żadnych luzów tutaj nie stwierdziłem, także jest tutaj stabilnie. Co do magazynków, no jest tak średnio.
Jeśli chodzi o Specna Arms, tak jak mówiłem, no tutaj są te oznaczenia, także tu jest słabo pod tym względem. Double Bell nie ma oznaczeń. W obu znajduje się dziurka, która służy do ładowania tego ASG właśnie. I ASG się ładuje w ten sposób, taką korbką. Natomiast jeśli chodzi o palny odpowiednik, nie ma to żadnego zastosowania, a jedynie sprawia, że magazynek wygląda mniej realistycznie. Jeśli się porusza trochę magazynki, to tam coś słychać, że coś tam grzechocze, no natomiast to jest dość typowe w ASG. Mogło być lepiej, mogło być gorzej. Na pewno w oryginalnym takiego czegoś nie ma. Tutaj nic nie brzęczy. Dobra. Następna rzecz, tych magazynków nie da się zamieniać między sobą, ponieważ mają inne grubości. Zarówno palne, między palną i ASG tutaj nic nie wejdzie, po prostu jak tutaj nie wiem, czy to widać, pewnie nie, no ale tutaj jest jednak różnica i to się blokuje. Następnie kabłąk. W obu replikach jest metalowy, natomiast w Double Bell dość luźno chodzi. Możecie usłyszeć. Da się to pewnie bardzo łatwo naprawić domowym sposobem, jakąś blaszką, zagięciem blaszki, czymkolwiek, ale no nie tak powinno to wyglądać jak na fabryczny egzemplarz. Moim zdaniem w Specna Arms tego problemu nie ma, tutaj wszystko trzyma się ok. Jeśli chodzi o korpus, w obu replikach upper i lower, czyli górna część i dolna część się trzymają. W Specna Arms nie ma żadnego luzu, w Double Bell też luzu na razie nie zauważyłem, natomiast widzę, że tu jest lekka szpara, która moim zdaniem może się wyrobić i z czasem przełożyć się do zwiększenia jakichś luzów. Także tutaj mały minus. Dość ważną kwestią jest odwzorowanie zamka i osłony okna wyrzutu łusek oraz przy okazji bolt catch. W Specna Arms atrapa zamka jest czarna, jak w oryginale. Tutaj możecie zobaczyć. Do kamery przybliżę. Czarny zamek. Po odciągnięciu blokuje się w tylnym położeniu i drugą stroną tym guzikiem możemy to odblokować. Wraca na pozycję. Także tu jest całkiem ok. I tak, jeszcze pokażę z klapką, jak to wygląda, bo to też istotna rzecz. Tutaj bardzo płynnie chodzi. Po odciągnięciu od razu odskakuje. Tu jest jakby bez, nie da się zarzucić do niczego. Wszystko jest ok. Jeśli chodzi o Double Bell, tu jest trochę gorzej. Zamek jest taki błyszczący, dość tandetnie to wygląda, szczerze mówiąc. Po odciągnięciu też zatrzymuje się w tylnym położeniu.
I z drugiej strony po naciśnięciu guzika wraca na pozycję. Ten tutaj guzik jest bardziej wystający, tak nienaturalnie, także tu też względem broni palnej tutaj nie jest zbyt dobrze zrobione. Jeśli chodzi o klapkę, tutaj to w ogóle ktoś się nie postarał, bo jak się bardzo wolno odciąga, to czasami w ogóle nie odskakuje, czasami właśnie po takim długim czasie, więc to jakby tak być nie powinno, to by się przydało poprawić. Na minus dla Specny jeszcze mogę dodać to, że komora hop-up, jak widzieliście, jest taka niebieska, co od razu pokazuje, że to nie jest prawdziwa broń. Być może to jest zrobione po to, żeby w ASG, jak ktoś gra, po prostu miał łatwiej i widział, jak to regulować. Natomiast no to jest trochę na minus. Tutaj w Double Bell jest czarne, także jest ok. Idąc dalej, przyrządy celownicze w obu karabinkach to muszka i przeziernik bębnowy. Tutaj to spróbuję pokazać razem. Mamy tu dwa przeziernniki bębnowe. One się kręcą w obu przypadkach. W wersji palnej na ogół muszka jest składana. Tutaj, tak jak zresztą pokazałem tam na modelu 3D, tutaj muszka jest przykręcana i bardziej podobna do takiej w MP5. No i tak, tutaj można oczywiście odkręcić, dodać jakiś sobie kolimator, lunetę, jak ktoś nie lubi, ale jednak tu jest taka mała różnica względem oryginału. W Double Bell cyfry są naniesione na żółto, jak w oryginale. Nie wiem, czy to widać. Tak, teraz widać żółte cyfry. Tutaj są cyfry białe. I w Specna Arms mniej to się rusza, ten cały przeziernik, niż w wersji Double Bell. To jest na minus. W wersji Double Bell dodatkowo ktoś wymyślił sobie, żeby z tego przeziernika zrobić na pozycji 1 taką muszkę, czyli tutaj naciąć. To nie występuje w oryginale, nie wiem, kto to wymyślił, natomiast nie ma to żadnego sensu. Specna Arms ma białe napisy, tak jak mówiłem. Regulowanie przeziernika działa lepiej. Następnie tłumiki. Jak widać, oba są podobne. W tym Specna Arms, o tutaj, jest lepiej to odwzorowane, bo są ryflowania, jest taki ciemny mat jako farba. W Double Bell to się trochę świeci, w sensie błyszczy i to tak wygląda dość zabawkowo, ale poza tym nie ma się do czego się przyczepić. Oba są odkręcane. Tu pod tym jest taka śrubka imbusowa, którą można wykręcić i tam jest gwint 14 mm, na który można założyć jakąś przedłużkę lufy, co zamierzam też sobie dokupić, lub jakiś inny tłumik, jak komuś się nie podoba. Od razu tutaj zaznaczę, że w obu przypadkach, jak widzicie, na quadrailu są tutaj te napisy. W Double Bellu kończą się na łożu. W Specna Arms są dalej nad korpusem.
Zbliżając się w stronę końca, kolba w obu przypadkach jest praktycznie taka sama. Stopkę można otworzyć, przekręcając ją, co pozwoli dostać się do schowka na baterię. O dziwo w Specna Arms zdaje się, że występuje większy luz, ale to być może dlatego, że w Specnie więcej dubałem i te tam więcej jakby części mogły się rozregulować. Żeby to otworzyć, tutaj pokażę akurat na Double Bellu, wystarczy przekręcić w tą stronę. Mamy tutaj dostęp do środka. Żeby zamknąć, trzeba nałożyć obie części i ponownie odwrócić. Tym sposobem dobrnęliśmy do końca recenzji. Jak zauważyliście, w większości aspektów to właśnie replika od Specna Arms, która wygrywa, co nie znaczy, że Double Bell jest złą repliką. Jeśli wyżej wymienione aspekty są według Was warte różnicy w cenie, kupujcie tą Specnę. Jeżeli Wam bardziej na strzelaniu samym zależy, to taniej i równie dobrze powinno być z tą repliką od Double Bella. Piszcie w komentarzach, jakie filmy chcielibyście zobaczyć lub jeśli macie jakieś pytania, postaram się na nie odpowiedzieć. Zapraszam do subskrypcji i zostawienia reakcji pod tym filmem w celu zwiększenia zasięgu. Do następnego!